It always looks so blue.
No dobra, nie jestem człowiekiem magnes i nie przyciągam do siebie metali. Takich umiejętności ani podobnych niestety nie mam. Ale dlaczego o tym mówię? Bo na dziś zaplanowałam filmiki ludzi, którzy talentów również nie posiadają, choć oni sami myślą, że jest inaczej.
Hallelujah. Hallelujah.
Nie wiem, czy wy też tak macie, ale kiedy oglądam jakieś show związane z pokazywaniem swoich umiejętności, to najbardziej lubię oglądać tych skrajnie nieuzdolnionych. Według mnie to właśnie oni są gwiazdami wszystkich programów i powodują uśmiech na twarzach publiczności. Bez obaw, hejt na klatę będzie, ale od tego odcinka wrzucam go na koniec. Tymczasem zobaczcie moją pierwszą ofiarę.
And I, yeah, and I, yeah, oh, will always love you. Oh, fuck. Oh, will always love you. And I, yeah, will always love you. Oh, fuck off.
Podoba mi się, jak się wścieka, to takie prawdziwe.
Oh, fuck.
A co do jej śpiewu? No cóż, w końcu rzuciła się na głęboką wodę. Kto się zabiera za naukę śpiewu na Whitney? To tak jak uczyć się strzelać na bazuce albo prowadzić na czołgu. W każdym razie z tak ciężkim repertuarem poradziliby sobie tylko nieliczni. W tym małym gronie jednak znajduje się pewna koza. Tak, koza.
And that's a lot for love. We'll give it a shot. We're halfway there. Living on a prayer.
You shoot me, but I won't. I am.
Najbardziej w wykonaniu Kozy podoba mi się Living on a Prayer. Widać, że czuje Bon Joviego. Idąc dalej w taką konwencję, znalazłam w sieci zajebistą kompilację gościa, który na bani dał popis, jednak w tym przypadku talent mieli internauci, którzy epicko go strollowali.
I'm loving angels instead, and through it.
Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah. Girls hit you, hallelujah.
And all my people say,
Waiting for tonight.
Może ja zwariowałam, ale dla mnie ta kompilacja wymiata. Jak widać, nie trzeba mieć szczególnych umiejętności, aby akompaniować znanym muzykom. Facet już został gwiazdą internetu, teraz tylko czekać, aż nagra swój singiel i teledysk. Jednego takiego, któremu udało się to osiągnąć, już wam pokazuję. Polecam jednak wyciszyć audio.
It's something about you, girl, that just makes my head wanna twirl. Oh, you got me want to tell all them other girls there's nothing else better on this world. The moment I seen her, I was in shock. So shocked you wouldn't think that I've just been shot. Shot down right down in the spot. But two brothers
Koleś wkręca? Musi wkręcać, nie widzę innego wyjścia, przecież to nie może być na poważnie. U nas z jego talentem mógłby zrobić karierę co najwyżej w disco polo. Potencjał jest.
Słyszę ten beat, po brzegi pełny dance floor.
Trochę zahejtowałam, więc to oznacza, że pora na...
Mało oryginalne. Pewnie zostanę uznany za hejtera potem.
Starkilla, no właśnie, nawet nie zostałeś uznany za hejtera, ale jak się okazuje, gorszego komenta nie było, więc musiałam użyć twojego. Kochani, na dzisiaj to tyle. Uważajcie, bo nasz rozśpiewany Niemiec na długo zostaje w głowie i potem ciężko się go pozbyć. Jak zwykle mam nadzieję, że Wam się podobało i jeżeli chcecie mnie bliżej poznać, to zapraszam na moje kanały social media. No i oczywiście do zobaczenia następnym razem.